Moi drodzy, witam. Dzisiaj będzie bardzo szczerze i z serca i może odrobinę długaśnie, ale trudno, musicie mi to wybaczyć. Na samym począteczku początuniu e, powiem Wam, że czytałem w swoim życiu wiele książek z rozwoju. W pewnym momencie naprawdę przekroczyłem dwieście tytułów i poświęciłem grubo ponad dwa i pół roku e, codziennego czytania. Pracowałem zdalnie, więc mogłem sobie pozwolić na to, żeby codziennie studiować tą wiedzę tak od sześciu godzin dziennie. E, I znalazłem kilka problemów z tymi książkami. Takim pierwszym podstawowym problemem, który się pojawił z tymi książkami rozwojowymi, było to, że ja nie tylko czytałem te książki, ale też je studiowałem, bardzo mocno podkreślałem, notowałem, tworzyłem swoje osobiste, prywatne notatki i wdrażałem e, tą wiedzę, tę wiedzę z tych książek w życie. I problem polegał na tym, że w jednej książce jeden mentor, przedsiębiorca, sportowiec, trener mówił, że należy robić tak, a w drugiej książce mówił, że należy robić tak. I ja nie wiedziałem, która w takim razie z tych dwóch rzeczy jest w życiu dla mnie ważna i nikt nie mówił mi, zadaj sobie pytanie, co jest dla ciebie najważniejsze, posłuchaj mojej rady, ale wyciągnij wnioski sam. Nikt mi tego nigdzie nie mówił. Wszędzie miałem, to jest najlepsza droga i to jest najlepsza droga. I próbowałem tak tydzień iść tą drogą, tydzień iść tą drogą, ale wiemy doskonale, gdzie w życiu jesteśmy, jeżeli w tydzień idziemy w lewo, a tydzień idziemy w prawo. No to koniec końców po tygodniu jesteśmy w tym samym miejscu, po dwóch tygodniach, czy czterech, czy sześciu, czy ośmiu, czy nawet e, kilku latach jesteśmy w tym samym miejscu. I to był problem numer jeden. Problem numer dwa, właśnie, i ten problem numer jeden przeradza nam się trochę w problem numer dwa, bo po prostu z racji tego, że e, ta wiedza była tak zupełnie różna, sprawiała, sprawiało to wszystko, że nie miałem w życiu rezultatów. Co więcej, odbicie lustrzane tej sytuacji jest takie, że nie tylko ta wiedza tak bardzo była przeciwna sobie, ale również, uwaga, bardzo często się powtarzało. Po chyba dosłownie dwudziestej książce e, o rozwoju siedemdziesiąt procent wiedzy zaczęło się powtarzać. Czyli każdą, kolejne ksią- każdą kolejną książkę, którą kupowałem, kartkowałem, bo na pewno na początku tego filmu zastanawialiście się, jak to możliwe, że on przeczytał tyle tych książek, coś ściemnia. No to mówię wam dlaczego. Później dziewięćdziesiąt procent książki każdej kolejnej, którą kupiłem, kartkowałem, bo to był ten sam temat opisany tylko w inny sposób, ewentualnie z jakimiś delikatnymi zmianami, ale to jest tak, jakbyś poszedł dwa razy em, na dwie różne randki, a okazałoby się, że na tej randce spotkałbyś dwie bliźniaczki, mm, może trochę inaczej, umalowane i w innej fryzurze. Więc generalnie nie byłem usatysfakcjonowany, a godziny leciały. Czytałem te książki i spotykałem się z jedną ścianą pod tytułem kurde, to już było i z drugą ścianą pod tytułem kurde, on mówi coś zupełnie innego. Wkurzało mnie to.
Moje notatki robiły się coraz grubsze, wiedza była coraz większa, a mętlik w głowie i efekty w życiu żadne. Pewnego dnia przestałem czytać. To była, o, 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 nie wiem, dwustu któraś tam książka, której te książki zresztą cały czas mam, pozakreślana i stwierdziłem, dobra, koniec tego. Po tych y, ponad dwóch latach wziąłem te wszystkie swoje grube notatki i zacząłem skrupulatnie je nie tyle co mm, oglądać, ale też układać w odpowiedni schemat. Zacząłem się zastanawiać, dobra, z tych wszystkich książek dowiedziałem się czego? Dowiedziałem się, że na pewno każdy koniec końców, nawet jeżeli szuka w życiu kasy albo czegokolwiek, tak naprawdę szuka w tym szczęścia. Więc wydawało mi się, że na samym początku należałoby zrozumieć, yy, czym jest to szczęście, jak je robić. Duch. Czym jest to szczęście, jak je robić i o co tak naprawdę w tym szczęściu w życiu wchodzi, więc tak jakby od tego zacząłem, mówię, dobra, pierwsze te notatki, które sobie uzbieram, muszą być o szczęściu. No i okej, ale generalnie w życiu jest tak, że jeżeli jesteśmy szczęśliwi i zamykamy się tylko w docenianiu mm, i, i, i tak jakby oglądaniu tylko tego swojego małego pudełeczka i się nie rozwijamy, to w konsekwencji albo stajemy się mnichami, albo później e, to szczęście trwa bardzo krótko i po pewnym czasie zaczynamy szukać nowych bodźców i jest koniec, więc każdy człowiek, każdy z nas potrzebuje, moim zdaniem, jeżeli nie chce zostać mnichem buddyjskim albo jakimś tam świętym, powinien mieć w życiu cele, bo cele są czymś, dzięki, na, dzięki czemu nasza cywilizacja się rozwija, dzięki czemu to my dominujemy na tej ziemi i jest czymś, co sprawia, że chce nam się wstawać rano z łóżka. Ok? Więc to był kolejna, kolejna rzecz, którą ja wymyśliłem, że w tych notatkach muszę, ok, mamy wszystko o szczęściu, wiemy o szczęściu, przechodzimy na cele. Jak już sobie ogarnąłem te cele, jak je zdobywać, jak ci wszyscy najlepsi sportowcy, przedsiębiorcy, biznesmeni, w jaki sposób zarządzają, nie wiem, bla, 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 to co później z tym celem trzeba zrobić? No, trzeba ten cel umieścić w czasie. Czyli jak skutecznie nie tylko zarządzać celami w czasie, ale i sobą w czasie. Jak to ogarnąć, żeby to wszystko było poukładane, żebyś ty dzień po dniu miał motywację, żebyś widział bardzo szybko efekty y, takiej codziennej pracy, potrafił to docenić. Ok. Po czasie, jeżeli się okazało, że jestem szczęśliwy, e, jeżeli jestem osobą, która ma jakieś tam cele i potrafi je umieścić w czasie i z czasem rzeczywiście je osiąga, to co by mi się tu jeszcze przydało? No przydałaby mi się pewność siebie w tych celach, tak? Czyli jednak ta, to wewnętrzne przekonanie, ta siła wewnętrzna, moc, która, umówmy się, po miesiącu, dwóch jakiegoś postanowienia jest równa zeru praktycznie, żeby ona nie wygasała, tak? Czyli potrzebuję wewnętrznych zapalników, motywatorów do tego, aby robić coś, co mnie naprawdę kręci i wierzyć w realizację tego, mimo tego, że wszyscy wokół mówią, że jesteś do dupy, że nie masz szans, nie, nie dasz rady i tak dalej, i tak dalej.
Więc jak już zbudujesz tą pewność siebie, zacząłem grzebać w notatkach co dalej, co dalej, to mówię, okej, ale są ludzie, którzy są naprawdę niesamowicie pewni siebie, ale mają wokół siebie takie toksyny, takich beznadziejnych ludzi, którzy po prostu nie pozwalają na to, aby im się coś w życiu udało. Ich negatywna energia wysysa całą tą pozytywną pracę, którą w sobie zrobią, a więc jak wypieprzyć, za przeproszeniem, z życia negatywnych ludzi. To kolejna, kolejny aspekt e, bardzo ważny w tych notatkach i ogólnie całe relacje, jak budować później na to miejsce mm, pozytywne relacje, a następnie co? Jak już wszystko gra tutaj wokół ciebie i w twoich najbliższych relacjach, to nad czym się zastanawiasz? No, w jaki sposób zbudować pozytywne środowisko. Mieć naprawdę super partnerkę, fajnego faceta, em, który będzie wspierał twoją pasję, bo to też jest ważne, to jest kolejny etap. Czyli jak zacząć nie tyle co zarabiać na pasji, bo każdy ma parcie na to zarabianie na pasji, ale zwróćcie uwagę, że w pasji ci, co są nastawieni tylko na kasę na początku drogi, nie będą mieli motywacji, żeby tą pasję w ogóle doprowadzić do jakiegoś poziomu eksperckiego, wyższego, żeby coś z tego więcej było. Więc generalnie rzecz biorąc, w pasji przede wszystkim chodzi o to, aby zaakceptować to, że jej głównym celem jest uszczęśliwianie ciebie. Bo jeżeli nawet jesteś w czymś dobry, ale robisz to z zagryzionymi zębami, to nie osiągniesz wybitnych rezultatów. Z pasją, z zarabianiem w pasji jest trochę tak, że musi ci to wyjść, sorry, ale trochę przez taki przypadek. Na zasadzie ja kocham to robić, co robię, to jest moja pasja, kręci mnie to, dam z siebie maksa, ale takich ludzi, którzy dają z siebie maksa, są tysiące, okej? I możesz się pojawiać w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, ale ty i tak będziesz stał w kolejce. Więc niestety, ale trochę szczęścia trzeba, trzeba mieć. To jest dla ciebie sygnałem, kurde. Nie mogę siebie tak oceniać surowo, bo nie wszystko w tej dziedzinie zależy ode mnie. I zobacz, jesteś już w finansach. Masz to wszystko, co powiedziałeś do tej pory. Masz fajne środowisko, em, jesteś człowiekiem spełnionym wewnętrznie, potrafisz docenić to, co masz, ale masz też cele, które sprawiają, że chcesz wyskoczyć z łóżka, masz pewność siebie, potrafisz to wszystko sobie ułożyć w czasie, masz super partnerkę, partnera, yy, spędzasz czas na swojej pasji dodatkowo jako hobby. No i bardzo możliwe, że chcesz zarabiać więcej kasy i to, co robisz, jest też gdzieś tam e, motywowane przez twój efekt finansowy. I tu pojawia się wiedza na temat wolności finansowej, na temat tego, w jaki sposób ją budować, w co kasę inwestować, czego kupować lepiej nie warto i tak dalej, i tak dalej. Na polskie realia. I to jest ważne. Wiele książek na przykład na temat finansów jest absolutnie wyciągnięta z czapy, Bo jest pisana przez ludzi w Stanach, a w Stanach jest zupełnie inna rzeczywistość, inne realia niż w Polsce i to trzeba zaakceptować, więc całą tą wiedzę z tych swoich notatek na temat finansów musiałem przekonwertować niejako na polskie warunki. Wiele rzeczy po prostu czerwonym markerem musiałem skreślić z tych książek i mam je tu do tej pory skreślone. No bo niestety, ucząc się na temat środowiska w innym kraju, to jest trochę tak, jakbyś uczył się od kosmity, który mieszka w innej planecie. On inną cenę płaci za chleb i płaci inny podatek. To jest zupełnie coś innego. A to jest podstawowy wzór świata finansów. Cena i koszt. I jeżeli masz inną cenę, inny koszt, procentowo się to wszystko rozjeżdża, no to jak ty masz w życiu sobie to ustawić? Nie masz jak, ok? To poprawiłem. Eee, a, no i oczywiście też temat związku bardzo rozbudowany, bo budowanie pozytywnego środowiska ze znajomych to nie jest to samo co e, związki, więc to jest cały, cały kolejny obszar książek, które też mają tyle filozofii, e, bardzo często pisanych przez rozwódki, przez ludzi, którzy nie mają pozytywnych związków i tak dalej, i tak dalej. No, ciężki temat naprawdę i przede wszystkim ludzie, którzy uczą cię o związku, podający ci konkretne zasady i nie dają ci wolności, no to już wiesz, że coś jest nie tak, bo przecież związek powinien być wolny. To, że ty wyobrażasz sobie małżeństwo, że jesteś tako, no to to jest błędny schemat. A po co w ogóle ci małżeństwo tak naprawdę? Może nie potrzebujesz małżeństwa. W związku chodzi o wolność. Być sobą z drugą osobą, która też jest sobą. I wtedy małżeństwo nie jest trudne, jest łatwe. Tylko problem jest taki, że ludzie siebie okłamują. Bo y, w chwili, w której zaczynają być razem, nie traktują się jak przyjaciół, tak jak zanim, jak, jak na początku się poznali, była ekscytacja, bo traktowali się jak przyjaciele, nie mieli zbytnio do siebie zbyt wielkich wymagań, okej, każdy był wolny, zaczynają być razem i oni zaczynają traktować się jak swoje zwierzęta domowe, jak moja własność. Moja żona, mimo tego, że jest moją żoną, jest mo- nie jest moją własnością. I to sprawia, że jestem czujny, że ja muszę jej słuchać, że ja muszę zwracać uwagę na to, co jest dla niej ważne. Ale ona też wie, że ja też jestem wolny i że tak jakby, no, to musi grać, bo jeżeli przestanie pewnego dnia grać, to będziemy wolni. Tak jak jesteśmy cały czas. Fajnie, że nasze wolności się spotkały w jednym miejscu i jest nam z tym dobrze. Ale jakikolwiek, jakiekolwiek ograniczanie to jest już archaizm. No, okej. A, no i jeszcze na końcu, z racji tego, że jestem przedsiębiorcą, o czym ja w ogóle gadam? Co na końcu? Zaraz wam powiem. Z racji tego, że jestem przedsiębiorcą. No właśnie, bo to był kolejny problem. To był kolejny problem autorów tych wszystkich książek, guru, mentorów, słuchajcie, pozjadali wszystkie rozumy, a najwięcej na przykład uwielbiam trenerów biznesu, którzy najwięcej zarobili ucząc biznesu. No wspaniale, cudownie, naprawdę. Czyli, czyli powiedz mi, czy, czy ty zainwestowałbyś swój czas, pieniądze, przecież czas to pieniądz, wszyscy to wiedzą, czy zapłaciłbyś trenerowi fitness, który ma na przykład wielki brzuchol, tylko dlatego, bo on by ci mówił, że on wie, jak to zrobić. On wie, bo on miał tysiąc klientów i on każdemu jednemu pomógł. Czy ty byś zaufał komuś takiemu, kto sprzedaje ci coś, z czego sam nie korzysta, czego sam nie sprawdził? No nie powinieneś, powinieneś sprawdzać tych ludzi. Dlatego ja z tych swoich notatek stworzyłem książkę, ale nie, że ja sobie ją napisałem na etapie, wiesz, a napiszę sobie książkę, bo przeczytałem dwieście książek, mam wiedzę, napiszę, wypluję, niech się sprzeda, zarobię. Nie. Zbudowałem sobie życie, o jakim zawsze pragnąłem. Jestem właścicielem, zobacz, trzech firm. Najprawdopodobniej reklamy tych firm gdzieś tam ci się wyświetlają. Pierwsza to jest Alit, salon, salony kosmetologii estetycznej. Druga firma Tenezito, robimy sukienki, sukienki damskie. Trzecia firma Labrez, bielizna damska. To są trzy firmy moje i żony. Kolejny dowód na to, że się da stworzyć fajny związek, tak zwany power couple. I nie polega on tylko na robieniu ładnych zdjęć na Instagramie, których my na przykład nie robimy, ale wiąże was coś więcej, typu wspólne hobby. Mój biznes to moja pasja, moje hobby, lubię to robić i zarabiam na tym. Ale ci wszyscy, nie no dobra, nie mówmy wszyscy, jest naprawdę też spora dawka kozaków, którzy piszą książki i chwała im za to, że są, bo zainspirowali mnie między innymi do tego, żeby zanim wydać te swoje, uwaga, prywatne notatki, które ja sam sobie zrobiłem, sam sobie. Co ja miałem powiedzieć? Że zrobiłem sam sobie te notatki, ok? I stwierdziłem dopiero wtedy, jak ludzie zaczęli się pytać, słuchaj, jak ty to zrobiłeś, że ty otworzyłeś te trzy firmy, że tam z żoną ci tak fajnie idzie, jak, jak, jak? I zacząłem pokazywać na imprezach kumplom, no zobacz, mam notatki tutaj, co chcesz wiedzieć? I oni mnie się pytali, na przykład, kurczę, jak sobie wykluczyć lenistwo w życiu? No i ja mówię, no zobacz, mam tutaj napisane w Wordzie o lenistwie, tu masz ćwiczenia, które musisz sobie zrobić. Dawałem to i ludzie zaczęli mi pisać, słuchaj, ja powiem ci, mam zarąbiste rezultaty po tych twoich notatkach, nie? Mówię, kozak, zrób z tego książkę, zaczęli mi pisać. Nagle coraz więcej ludzi zaczęło do mnie podchodzić i po prostu mówić, słuchaj, ja bym chciał kupić te twoje notatki. Więc zrobiłem książkę. I tą oto, tę oto książkę, która jest napisana przez osobę, która może nie reprezentuje sobą nie wiadomo czego, bo ja nie uważam siebie za nie wiadomo kogo, ale na pewno uważam się za osobę, e, która zaczynała bez niczego. Na pewno za taką osobę się uważam i jest to dowód na to, że nie trzeba startować nie wiadomo z czym, a można. Więc jeżeli chcesz Uczyć się, bo tu to jest książka, to jest podręcznik do nauki. Rozwoju od osoby, która naprawdę w życiu coś fajnego zrobiła. I z tych wszystkich książek, żebyś nie bujał się po tych książkach jak pijana mucha w kuflu po piwie, tylko żebyś wiedzę miał usegregowaną kroczek po kroczku i przyjął ją w taki sposób, aby widzieć po pierwszym dniu pracy z tą książką prawdziwe rezultaty w swoim życiu, to wpadaj. Jeżeli Cię to interesuje, to jak najbardziej. Jeżeli jesteś osobą, która nie interesuje się rozwojem, tym bardziej sprawdź. Może pożycz od kogoś, albo wejdź sobie na stronę i przeczytaj darmowe strony, które tam możesz sobie pobrać. Chyba jest coś takiego, mieliśmy coś takiego przez chwilę. I przekonaj się sam, albo zobacz sobie spis treści, co znajdziesz w tej książce. Wiele osób, nie zdarzyło mi się, aby osoba, która zabrała się za tą książkę, napisała mi coś negatywnego. I to uważam jest powodem do tego, że należy ruszyć dupę w moim wypadku. Nie chce mi się, mam ważniejsze i fajniejsze rzeczy, które gdzieś tam bardziej mnie kręcą, ale czuję, że ta książka powinna dostać się um, dla wielu, wielu ludzi, bo wtedy te, ta Polska, ten nasz świat, realia byłyby fajniejsze. Ja mam teraz dwójkę dzieci, chcę, żeby oni żyli w kraju, w którym no naprawdę ludzie są kumaci i mają podstawową wiedzę. I to jest podstawowa wiedza na temat życia. Od kogoś, kto ma w życiu rezultaty. I nie patrz na to, co ci ktoś mówi, co masz zrobić. Bo mówić może każdy. Patrz na to, co robi ten człowiek, jakie ma efekty w życiu, a dopiero później pytaj go o radę. I to było na tyle. Więc z tych moich notatek prywatnych powstała ta książka. Nazywa się Odpowiedzi na najważniejsze pytania. Jest tutaj, zobacz, ponad czterysta stron i nie czcionką szesnastką, tylko czcionką dziesiątką, więc sam widzisz, ile tu jest tekstu. Na praktycznie każdej stronie masz opisane ćwiczenia, wszystko jest ładnie usegregowane, masz lekcje. Ym, zobacz, praktycznie co, co każdą stronę masz ćwiczenia do wykonania. Zakładasz sobie swój zeszyt prywatny i działasz, mój drogi, działasz. Ciekawostka na sam koniec. Wiem nawet, że są terapeuci, którzy korzystają z tej książki. Normalnie wykształceni psychologowie albo psycholodzy, którzy korzystają z tej książki, pracując ze swoimi e, pacjentami, co jest dla mnie szokiem, ale dziękuję bardzo osobie, która mnie o tym poinformowała. Także nieźle. Książka naprawdę ciekawa. Biorąc pod uwagę, ile bzdur kupujesz na co dzień, <laughs> bo każdy z nas kupuje, to wydać kilkadziesiąt złotych na taką dawkę wiedzy, serio, pięć lat mi zajęło klejenie tego. Jak to będzie coś dla Ciebie, to fajnie. Jak nie, tym lepiej. Zmarnowałem Ci dziewiętnaście minut Twojego życia. Po co Ty to w ogóle jesteś? To tyle. Dzięki wielkie. Na razie. Trzymajcie się. Hej.